Cześć, jestem Michał z kanału Fałszywe Historie i dzisiaj to ja zrobiłem historię na ten kanał. W zeszłym tygodniu Złoty Lisu zrobił historię też na mój kanał, możecie sobie zobaczyć, pewnie w opisie będzie. A teraz przejdźmy do odcinka. Siema, jestem Dawid. Dzisiaj opowiem wam o sytuacji, która zmieniła moje życie o trzysta sześćdziesiąt stopni. To był środek wakacji. Właśnie mi się zepsuł laptop. Pierwsze co zrobiłem, to zszedłem na dół do rodziców i zacząłem żebrać o pieniądze na nowego laptopa, bo mój stary się zepsuł. Niestety rodzice nie chcieli mi dać ani grosza. Poszedłem więc do swojego pokoju, zacząłem liczyć swoje pieniądze. Trwało to krótko, miałem tylko pięć złotych. Ten budżet nie pozwalał mi nawet na kupienie bułki w szkolnym sklepiku, a co dopiero laptopa. Zacząłem więc myśleć o różnych sposobach na zarobienie pieniędzy. Truskawki? Praca w maku? A może żebranie pod sklepem? I wtedy mnie olśniło. Rodzice dalej nie oddali mi pieniędzy z komunii. Poszedłem więc na dół i zacząłem walczyć o swoje pieniądze. Po paru godzinach w moich rękach było dwadzieścia tysięcy złotych. Za to nie tylko mogłem sobie kupić najlepszego laptopa na świecie, ale też nowe życie ułożyć. Byłem burżujem. Woziłem się drogimi samochodami. Do centrum handlowego pojechałem limuzyną. Wszedłem do salonu Apple'a pewnym krokiem i powiedziałem: chciałbym kupić ThinkPada, tylko takiego najdroższego, jakiego macie, najlepszego na świecie. Sprzedawca strasznie się zdziwił, a po chwili popatrzył się na moją koszulkę. Ja też popatrzyłem się na swoją koszulkę. Wiedziałem, że będzie afera. Miałem na sobie koszulkę z Samsunga. Z wielkim, niebieskim napisem Samsung najlepszy. Sprzedawca postanowił się nie caskać. Wezwał menedżera, dyrektora, sprzątaczkę oraz wskrzesił Steve'a Jobsa. Wszyscy się na mnie zaczęli wydzierać, że jak można się tak w ogóle ubierać. Potem Steve Jobs powiedział, że to jest profanacja i mam się ubierać poważnie i osobiście wykopał mnie ze sklepu. Zdenerwowałem się, postanowiłem pójść do sklepu z garniturami. Wybrałem najładniejszy, najpiękniejszy, najbardziej wypachniony, cycuś glancuś garnitur, jaki tylko mogłem znaleźć. Kupiłem go i kosztował dwa i pół tysiąca złotych. Salon Apple'a już był zamknięty, dlatego rozłożyłem pod nim namiot. Zadzwoniłem do mojego najlepszego przyjaciela, założyciela firmy Lenovo, Liu Huanzi. Liu Huanzi powiedział, że zaraz będzie mieć samolot i zaraz przyleci. Nie wiedziałem, że zaraz oznacza jedenaście godzin. O godzinie ósmej ten sam kasjer przyszedł otworzyć sklep. Kiedy mnie zobaczył, powiedział, że ma mnie już dosyć, że jestem plebsem, ponieważ nie stać mnie na garnitur. Po chwili zobaczył, że mam garnitur. Od razu zaczął mnie inaczej traktować. Wpuścił mnie do środka. Kiedy znowu się zapytałem go o ThinkPada, nie wytrzymał nerwowo.
Wybiegł z galerii handlowej i wpadł prosto na Liu Huanzi, który akurat wszedł do galerii handlowej, bo powiedziałem, że potrzebuję jego pomocy. Kasjer jak tylko go zobaczył, zaczął się na nim wyżywać. Liu Huanzi zasadził mu lewego sierpowego i po chwili pracownik leżał na ziemi. Natychmiast wezwano posiłki. Z salonu Apple'a wybiegło dwóch ochroniarzy, dyrektor, menedżer oraz Steve Jobs. W tym momencie poważnie się wystraszyłem. Nacierała na nas cała armia, a nas było tylko dwóch. Liu Huanzu niezbyt się tym przejmował. Powiedział coś po chińsku, wziął mnie na barana i ich po prostu ominął od lewej strony. Rozpędził się porządnie i w jedną sekundę znalazł się w salonie Apple'a, tuż za nimi. Wyjął tłuczek do mięsa z kieszeni i zaczął rozwalać laptopy i tablety. Po czym powiedział mi, że mam robić dokładnie to samo, bo wtedy im się wyczerpuje mana. Zacząłem rozwalać laptopy i tablety, nie wiedząc za bardzo, co ja robię. Wtedy zobaczyłem, że Steve Jobs wyparował. Zaczęliśmy rozwalać coraz więcej laptopów, jednocześnie odganiając się od członków gwardii Steve'a Jobsa. Sprzątaczka mnie zaczęła tłuc mopem. Zacząłem się zasłaniać iPhone'ami. iPhony pękały, padały, dziesiątki tysięcy leżały na ziemi, a poszczególni członkowie gwardii Steve'a Jobsa wyparowywali. Po dwóch dniach ciężkich walk wyeliminowaliśmy wszystkich członków gwardii. Salon został kompletnie zrujnowany. Na nasze pożegnanie Liu Huanzu wręczył mi złoty róg i powiedział, że mam w niego zadąć, jeśli tylko będę potrzebował jego pomocy. Na sam koniec wręczył mi jeszcze nowiusieńkiego ThinkPada. Cuda się zdarzają.